Każdy gol między nogami minus jeden kraj. Nie ma pierwszej niestety, nie ma drugiej. Uwaga, tak jest trzecia. Czwarta też siedzi. Piąta siedzi i czy będzie szósta? Nie jest. Włocha, który grał w Atletico Madryt.
Kurde, nie mam, pas.
Nie masz, pas. Dobra. Anglika, który grał albo gra w Atletico.
Gallagher.
Tak jest. I daj mi Francuza. Atletico Madryt.
Thomas Lemar. Zapomniany, ale... Każdy <laughs> minus jeden klub, uwaga, jest druga, elegancko. Jest, nie ma trzeciej, będzie czwarta, dalej nie ma, piąta, trzeba uruchomić celowniki, ostatnia. I Turka, który grał w Barcelonie. Tu raz, dwa, jeden, nie ma.
Pas. Skip.
Raz Francuza, to powinno być bardzo proste.
Thierry Henry.
Thierry Henry, mamy to. Zawodnika z Kamerunu. Aktualnie bramkarz bardzo słaby, bardzo słaby. To będzie dla was.
Aktualnie. A dobra, no to dla was, panowie.
I na sam koniec proszę daj mi Chorwata, który grał w Barcelonie.
Chorwata.
Tak, Chorwat.
Niech będzie Rakitic.
Rakitic, mamy to tyle.